Siemano widzowie, z tej strony gramy w kalambury z moim kolegą, możesz się przywitać.
Witam.
Dobra, chodź. No co ty robisz? Dobra, ten blok ochroni się przed śmiercią.
Ten blok. To jest blok?
Znaczy ten item.
Czekaj, ja go chyba...
No stary blok, item. Nie, nie. No w sumie. Ciekawy tok rozumowania. Ale dobra, nie o to chodziło. Pokażę ci, o co chodziło. Już ci wrzucę.
Powiedziałeś, że to item.
No.
A to był item.
To też.
Aha.
Nie bierz tego, daj to tutaj, daj. Dobra, kolejne.
No.
Ten blok
Co teraz? To jest blok.
to... Tym blokiem się robi portal.
Do netheru?
Mhm. O, widzę już po osiągnięciu. No dobra, zgadłeś. Dobra, kolejne. Ten blok...
Ja gram z Marcelem. Za chwilę, za chwilę.
Ten blok ma nazwę twórcy, jest nazwą twórcy tej całej gry. Item. Przedmiot. Masz?
Ten obraz. Ten obraz.
Pokaż jaki, pokaż.
Czekaj, muszę to zrobić.
Nie, o to mi chodziło. O nocza.
Jak to?
No, nocz.
Ale to też ma nazwę Mojang.
A, ale mi chodzi o nazwę, jak się nazywa założyciel gry. Notch.
AXD.
Nazywamy go tak.